Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga, gdzie kontynuujemy naszą przygodę. Casehug się tutaj zmienia. Wygląd skrzyneczek, nowe skrzynki. To jest to, co mi się podoba. Ostatnio na tym zyskujemy. A dzisiaj te nowe skrzyneczki zobaczymy na bitwach 2 na 2, jak sobie radzą, ale zanim to, oczywiście dla wpłacających z moim kodem wspomnę o konkursie cały czas na koskę. Kod adiksoon, taka koska tutaj do zgarnięcia na stronie. Również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek. A jeśli mnie lubicie, chcecie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie wpisać mój kod adiksoon przez 2, gdzie dostajecie dwie darmowe skrzyneczki oraz 10% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Naprawdę te nowe skrzyneczki robią na mnie dosyć spore wrażenie i siedzą te bitwy ostatnio, więc wszystko łączy się w całość. Zobaczymy, jak będzie na bitwach 2 na 2. Weźmy sobie te najdroższe tutaj z tych nowszych. O, coś takiego. Tylko tutaj byśmy te dwie, trzy, dwie wsadzili, a tu trzy. Dobra, taka bitwa na początku. Naprawdę mega grubo. Zaczynamy, ale dzisiaj nie bez pozery, bo dzisiaj naszym sojusznikiem... O kurwa mi. Dobra, niech będzie ten Stevie. Miałem bota isamu dać, ale kliknąłem przez przypadek za szybko, a nie będę kolejny raz bitwy tworzył, więc może to jest przeznaczenie. Może bot Stevie tutaj ze mną pokaże klasę, bo jak na razie pokazujemy. No jak na razie strzały naprawdę konkretne na najtańszej skrzyneczce. A nie, najtańsza to za chwilę będzie, za 186 zł. Ładnie. Stevie i ja daliśmy sobie tutaj naprawdę dobrze radę. Ale teraz tutaj jest tańsza. I z tej tańszej zaczynają nas gonić. Drugi Glock. O kurwa, Stevie, ej, Stevie naprawdę tutaj. Same kosy widzę, same kosy. Tutaj z tej skrzynki jak jest korona, to chyba same kosy są. A nie, chyba Glock też jest. Chyba też jest Glock z tego co pamiętam, ale nie dam sobie ręki uciąć. Nie dam sobie ręki uciąć. Dobra, teraz już znowu wracamy do troszeczkę droższej skrzyneczki. Stevie tutaj nas ściągnie. Jak na razie robi nam tą bitwę, ale to jest za mało. To jest za mało na bitwie 2 na 2. Tu potrzebujemy jeszcze więcej dropów. Trafiał kosę. Niestety, no i powoli. Okej, ale ja odpowiadam. Dobrze, dobrze. Coś tutaj Stevie'emu pomagam, więc elegancko. I ani jednej korony. W ogóle w tej bitwie tylko i wyłącznie jedna korona wyleciała. Więc to jest hit. Szczerze powiedziawszy. Ja pierdolę, to była skrzynka za 1200.
Jest. Mam nadzieję, że ta za 600 coś da. Dwie korony, dobrze. Ja tutaj bułę pilnuję. Ewidentnie bułę kryję. Ale buła trafia droższego skina, chociaż i tak jeszcze to im prowadzenia nie daje. I mamy. Dobrze, te dwie korony to całe szczęście, że one wyleciały, bo gdyby nie one, bitwa by się nie zwróciła. A tak, jest profit. Jest profit i jeszcze mamy wygraną, także dziękuję ci, Stevie. Pierwsza bitwa tutaj wygrana, leciuteńki profit jak na taką bitwę. To można powiedzieć, że no mogło być lepiej. A może byśmy teraz jakieś jokery zaryzykowali tymi skrzynkami. Te jokery też nie wyglądają tak źle. Tu jest one są spoko, bo dosyć fajnie cenowo tutaj trafiają w każde gusta. To chyba, że mówimy o tych high riskach, to na jokerach to tutaj zbytnio się nie pobawimy, chociaż takie trzy możemy włożyć. Na koniec. Dobra, zespołowa, czterech graczy. Antyterroryści teraz. I dajmy sobie tutaj bota, tego, którego mieliśmy mieć od początku, ale mi z klikiem niestety dołączył do nas Stevie. O kurwa, co? No to dobrze wiedzieć, tu korony w tej skrzyni nie ma. Od buta, ja jestem przyzwyczajony tutaj od tych koron. Jak widzę, że ktoś takiego skina od buta dostaje, to jestem w szoku leciuteńko. No i niestety mają przewagę, ale nie jakąś mega ogromną, chociaż to jest najdroższa skrzynia chyba w tej bitwie, więc no niedobrze. Niedobrze, mam nadzieję, że tutaj coś trafimy, jak tą jedną emeczkę. Tu chyba też koron nie ma w tej skrzyni. Tego co pamiętam. Tu też normalnie jak ma ta na MK najdroższa nam wypaść, to wypadnie nam bez korony. I ostatnia. No może coś tutaj sypniesz na sam koniec? No bez popisu te skrzyneczki tutaj na tym Jokerze, nie? Jest korona, kurwa. Oby nie Marble Fade, oby nie Marble Fade. Dobra, okej. Można powiedzieć pół biedy, nie? Można powiedzieć pół biedy, ale teraz Marble Fade, teraz Marble Fade. Yeah. No szkoda, ten Marble Fade'ik by nam praktycznie remis dał. Jakby nam wyleciał. A teraz to już w ogóle wygraną, chociaż naprawdę teraz... Jak to skrzynia nam sypie Marble Fade i samu błagam. Marble Fade'ik. Ja cię pierdzielę, dobra, ale dobrze, że on też nie dostał, nie? I na sam koniec najdroższa skrzynia tutaj. 938 zł. Tutaj potrzebuję... Pięknie, pięknie, chociaż oni też dostają dwa drugie skiny. I jeszcze teraz emeczkę. Tu chyba też korony nie ma. O kurwa, mamy to chyba. Ja... Co?
Ja pierdolę, skrzyneczka ratunku ostatnia. No to się, jakie comebacki, ty, jakie comebacki. Dobra, to już sobie zostawiamy. To już sobie zostawiamy i lecimy dalej. Pięknie isamu. Palce lizać. No i mamy farta. Znowu dwie bitwy dzisiaj wygrane. Dwie bitwy zrobione, dwie bitwy wygrane. Może tego Howla byśmy tutaj chociaż... Mam nadzieję, że nie zmienią jedynej skrzynki, która mi się najbardziej podoba. Shadow Daggersy. To jest moja ulubiona skrzynia. To jest skrzynia, z której jeśli chcecie koski, to właśnie z tej skrzyni wydropicie. Oczywiście nie zawsze, no trzeba to pamiętać. No, tu są dosyć bardzo duże procenty, jeśli chodzi o kosy. O to mi chodzi. Nie, oczywiście nie ma 100%, żadna skrzynia. Znaczy nie, no ma jedna skrzynia 100% po prostu z kosami knife. Ale też można stracić. Dobra, widzowie. Let's fucking dance. Let's fucking dance. Troll, Nerd i Adiksoon. Kurwa, ale ekipa zmontowana, nie? Troll, Nerd i Adiksoon. Jak to brzmi? I patrzcie tu. Wiem, no tutaj ta skrzynia daje... Ej, ale czemu ta skrzynia nie ma koronek? Ej, ta skrzynia miała korony. Ta skrzynia akurat Shadow na pewno miała korony. Anulowali koronki. Czemu? Akurat tego Shadowa te korony były naprawdę bardzo obfite, bo tutaj dosyć duże procenty są na te kosy i te koronki fajnie wylatywały i fajnie to wygląda. Jest korona. Aha, oni po prostu pewnie, oni zrobili, że na droższe kosy są korony. A nie na wszystkie, ale na pewno wcześniej były na wszystkie. Dobra, ładnie, wygrywamy, wygrywamy. Koseczki tutaj ładnie się posypały, także elegancko, przewaga tutaj jest. Wszystko teraz będzie zależne od tych droższych skrzyneczek, bo Shadow to była najtańszą, ale no przewagi też dużej nie mamy. No Nerdzi... Oj, teraz to już w ogóle straciliśmy przewagę, ale ładnie też trafiamy emeczkę drogą. I jest korona dla trolla. Co tu będzie z tej korony? Ja pierdzielę, klasyczny prank z miejscem na dysku mi się odwalił i wyłączyło mi nagranie, bo nie miałem miejsca na dysku. Ale pokażę wam wynik. No niestety przewaliliśmy tą bitwę, no niestety. Ostatnia miała być nasza bitwa przewalona, chociaż i tak jesteśmy na proficie w tym odcinku. Ale jeszcze, skoro tamta bitwa nie mieliście okazji ją poglądać do końca, to możemy tu jeszcze jedną ewentualnie bitwę zmontować. Posprzedaję tutaj te tańsze skinki. Tego troszeczkę się uzbiera. I zobaczymy.
Czy będzie większy psikus? Przez to, że nie nagrało się, czy będziemy na minusie niż na plusie. <laughs> Ja pierdolę. Klasycznie, zapominam o tym miejscu na dysku. Zawsze zapominam o tym, nie? I niestety to powinien być jakiś komunikat w tym OBS-ie, że kurde nagranie się wyłącza, a nie, że ja po prostu tutaj nawijam, a się końcowo okazuje, wychodzę ze strony, patrzę, za mało miejsca na dysku i przerywa nagranie. To najgorsze, co może być, no ale i tak tam nic ciekawego nie było, no przegraliśmy tamtą bitwę i mam nadzieję, że ta bitwa nam to zrekompensuje. Jak na razie niestety tragicznie tutaj dla nas. Zero koron, zero niczego. Tylko mój oponent sobie jakieś tutaj lepsze skiny trafia. Ale może z Tigera korona wyleci. Może tutaj koska jakaś się pofarci. Chyba zła passa się zaczyna. Chyba będzie trzeba po tej bitwie kończyć. Jak tu korona nie wyleci, dobra, ładnie. Koronka na sam koniec. Emeczka. No i teraz. Dobra, trzeba kończyć, trzeba kończyć, trzeba kończyć. Tamta bitwa i tak miała być ostatnia, jeszcze tą dodatkowo zrobiłem. Dziękuję widzowie, że byliście. Pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. Mam was. Nara. Jeśli interesuje cię szybka i bezpieczna wymiana i kupno skinów, zapraszam cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon dostajecie 35% bonusu do wpłaty.